Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Właśnie wracamy z Elwircią od pani weterynarz.
Dzień dobry.
No, szanowni Państwo, no jest dobra i zła nowina. Ja szczerze mówiąc spadł mi kamień z serca, bo strasznie się baliśmy o to, czy ona już ma prawie 10 lat. Tak? Ma Elwira 10 lat, czy nie?
Tak, ma 10 lat.
Dychę ma. A mastify, tak?
Tak.
A mastify żyją tak podręcznikowo się ile mówi? 11?
11.
11. No ale ona była w świetnych warunkach trzymana. Żabucha. Spała w domu, nie na dworzu, dobre jedzonko. No, z tym dobrym jedzonkiem to ją też troszkę rozpieszczaliśmy, no ale to wiadomo, kto psu odmówi.
Stąd nadwaga.
Stąd nadwaga, tak? Pani doktor, fantastyczna obsługa, panie, jak to się mówi, żeby się nie śmieli ze mnie później.
Pani doktor weterynarii.
Pani doktor weterynarii, bo właśnie chciałem powiedzieć pani weterynarka. Więc pani doktor weterynarii, zresztą tam kilka było chyba pań doktorek.
Młodych.
Młodych, ładnych. Tak, więc fajnie się Fionusią zajęły i się baliśmy strasznie, czy ona się wybudzi w ogóle z narkozy, dobrze mówię?
Tak.
Z narkozy, tak? Dlatego, że miała, tak jak Państwu wspomniałem w poprzedniej audycji, mieć rentgen, ponieważ już się pojawiły straszne problemy z chodzeniem u niej. I to już tak było od kilku lat. Jak to, Elwira, było, że ona jak się urodziła, to miała już ten krąg, tak? Ja powiedziałem w audycji, że
Ona miała niedorozwój któregoś kręgu lędźwiowego, a okazuje się, że
jakbyś głośniej mogła mówić.
te kręgi są niemalże pozrastane. Stąd jej kręgosłup w odcinku lędźwiowym jest prawie sztywny.
No.
Zresztą to widać po jej zachowaniu, że
Tak, więc ona, szanowni Państwo, tak jak Elwira powiedziała, ma niedorozwój kręgów. No i tak pociągała tą łapką, to już tak było od kilku lat, ale teraz już ostatni rok się to strasznie pogorszyło. No i tak, no dobra wiadomość jest taka, że w ogóle przeżyła. No ja to czułem, że przeżyje, bo to porządna dziewczyna, jest elegancka, to co miała nie przeżyć. No i co, no dobra wiadomość jest taka, że nie ma cukrzycy, a czasami tak piła wodę mocniej, nie?
tak.
I się bałem, że to może być cukrzyca. Wyniki badań ma super, wszystko super. No niestety są duże problemy, są... Co tam było z tymi
Zwyrodnienia stawów kolanowych.
Zwyrodnienia stawów, przepraszam.
Obydwu stawów kolanowych.
Tak, no i problemy z biodrem, zwłaszcza z jednym biodrem prawym chyba. No i pani doktor powiedziała wprost, że operacje jest kilka rodzajów, tam się śrubuje i tak dalej.
Natomiast problem jest taki, że po tej operacji długo pies może mieć dolegliwości bólowe, długo może nie dochodzić do siebie i to jest coś, co jest decyzja, czy ta operacja będzie, myślę, że nas przerasta i ja po prostu popytam, nie to, żebym nie ufał, czy coś takiego, ale no doświadczenie mówi, że warto by, mamy zdjęcie, rentgen Fionusi, no żeby po prostu zasięgnąć rady, tak mój serdeczny kolega jest weterynarzem, będę, jak dojedziemy do domku, z nim rozmawiał. No jeśli ktoś z Państwa jest weterynarzem, to wkleję te zdjęcie rentgen jako w audycji, jako te główne. Jeśli ktoś mógłby jakieś rady udzielić, dlatego że ja uważam, ona tutaj ma wenflon, dzisiaj nie może pić, no ma wiadomo pieluszkę, bo popuszcza mocz właśnie przez te kręgi. Po prostu uważamy chyba, nie, Elwira, że jak ona jeszcze ma ten podręcznikowy rok życia, to po prostu nie wiem, czy sens jest ją kroić, męczyć i to potem, to nie jest tak, że ona po operacji tydzień czasu już będzie ok, tylko prawdopodobnie parę miesięcy w ogóle będzie to bardziej bolało. Nie wiadomo, czy operacja w ogóle się uda, to już nie jest tylko takie uśpienie chwilowe do rentgena, tylko już poważna rzecz i to już nie wiadomo, czy się w ogóle wybudzi z takiej operacji. Nie wiem, czy jest sens męczyć ją, bo tak jakoś chodzi, ale człapie tymi łapkami, no ale to już od kilku lat. Więc szanowni Państwo, to jest jeszcze do przemyślenia wszystko. Szanowni Państwo, jeszcze dogrywam, bo przerwało. Nie wiem dlaczego, ale do 5 minut nagrywa i przerywa. Nie wiem, gdzie przerwało. Nie mam pojęcia, dlaczego tak się stało. Ostatnio nagrywało kilkanaście minut, nie było problemu. Więc szanowni Państwo, krótko mówiąc, badania miała moczu, rentgen, pani doktor zrobiła jej badania krwi, tak, wenflon ma wbity, ma pieluszkę, bo troszkę popuszcza od tego kręgosłupa moczu, zrobiła jej czyszczenie ząbków, tak, czyli to skaling, czy jak to?
Badania krwi. Tak, higienizacja.
Higienizację ząbków. Wprawdzie w domu jest gabinet stomatologiczny, ale Fionka, słysząc moje wielokrotnie wrzaski, raczej nie jest chętna,
Nie wchodzi, tak.
nie wchodzi tam. Także szanowni Państwo, jeśli ktoś z Państwa mógłby coś pomóc, jakąś radę dać, co tu robić, cholera. Nie wiem, ile ucięło, nie wiem, ile ucięło materiału, ale czy ją męczyć na stare lata, na ten podręcznikowy rok, dwa życia, nie wiadomo, czy się z operacji wybudzi, nie wiadomo, jakie będą bóle, czy to się zregeneruje, czy po prostu pozwolić jej żyć i będzie po prostu człapała tymi łapkami, ciągnęła jedną łapkę za sobą. Wiele psów tak ma. Mnie ta decyzja po prostu przerasta na ten czas. Chyba ciebie też, Elwira.
Tak.
Zwłaszcza, że my się już napatrzyliśmy na chore psy, jak cierpią po operacjach i jest to widok straszny. Ja też jako młody chłopak kotka. Śpij, Fionuśku, kochanie, śpij. O, pośpij sobie.
To miałem taką kotkę Hanię i ona, mój tata szczerze tego nienawidził, robił jej codziennie, miała chore nerki i codziennie miała kroplówę. Trzeba było jej tam wepchnąć do krwiobiegu czy pod skórę. Jak to, Elwira, jest przy chorobach nerek? To nie do krwiobiegu.
Ja nie wiem, na co Hania chorowała.
Nerki miała chyba niewydolne i tata brał, była do kroplówki tak jest, nie wiem, z pół litra płynów było i te płyny trzeba było codziennie jej, tata brał skórę między palce i wbijał igłę.
Tak.
No i to i ten kot cierpiał i to były wzrosty okropne, straszne na Hani. I to była już taka męczarnia, 2 lata, ten kot bał się, uciekał przed tym. Nie wiem, czy to jest sens. Jedni powiedzą, że tak, drudzy, że nie. Ja po prostu nie wiem, na ten czas ja muszę też odpocząć, bo jestem tak wyczerpany nerwowo, bo się bałem, że się z nią coś stanie, że ja już mam też dosyć serdecznie, a na decyzję jeszcze mamy czas. Dostała zastrzyk, jeszcze czekają ją 3 zastrzyki kwasu hialuronowego do stawów kolanowych. Dostała taki syropik specjalny na popuszczanie moczu, bo to przez ten kręgosłup też tam są problemy. No i co? No i Fionkuś, jak tam? Zaraz do domeczku wracamy. Pośpisz, Brianek na ciebie czeka, Punio na ciebie czeka. Punio, szanowni państwo, jest zdenerwowany, bardzo w złym humorze, bardzo to przeżył, nie wie, co się dzieje, zawsze się z nią wychowywał, a wzięliśmy ją, wywieźliśmy z rana i wróciliśmy bez niej, jest podminowany okropnie. Punio, smutny tak, to cholera, co to będzie z tym Puniem.
Smutny.
No już, żabulkuś, zaraz wracasz do domeczku na swoje posłanie, pośpisz sobie, pić nie będzie mogła. Dzisiaj dostała kroplówkę, jest nawodniona, dzisiaj będzie piesek sobie spał. Kota trochę podręczymy, żeby ci sprawić przyjemność. Albo kot nas podręczy. Teraz jest stanie. Z domu go wyrzucę, drania jednego. Oczywiście żartuję.
Raczej ta druga wersja.
Tak, to jest kot, to jest kot. Fioneczko, jak się czujesz? Jak się czuje pies? Trzeba będzie, a właśnie nie powiedziałaś pani doktor, żeby uszy przeczyściła.
A mówiła.
Ma tutaj kok taki, jak to się nazywa, te włosy takie spętlone.
Kołtun.
Kołtun, ma kołtuna pod lewym uszkiem. Się wytnie. Się wytnie. To się wytnie. Także, szanowni państwo, jeśli ktoś z państwa by się znał, wkleję wszelkie informacje, zdjęcie. Weź tak wolniej wchodź w zakręty, bo ona boi się.
Dobrze.
I także tyle. No także jestem zadowolony, to jest super. Super, a ja przeczuwając dobry wynik akcji, no żabulka, żabuleńka, wszystko jest w porządeczku, zaraz będziemy w domeczku. A ja przewidując to, mam pewne zdolności jasnowidcze, kupiłem sobie fajną latarkę Maglite'a amerykańską. Także tak. Pozdrawiam Państwa bardzo serdecznie. Do widzenia.
Również pozdrawiam.
Pozdrawiamy. Do widzenia. Pozdrawiam. Cześć.